No u Wojtka już zaczyna się ruch w kawiarence, bo już tam niektórzy pisali, że już czekają na kawę, kiedy, kiedy Wojtek otworzy. To już niedługo otworzy.
No co, spacerek, tak?
A to Wojtusia piesek.
Tak?
Grajki.
Juruś, a ten znowu co
A, no wiesz.
Już mnie nie potrafi. Nie
No, spotkaliśmy niektórych starych chuliganów i chuliganki.
Cały czas na brodach, także wiesz, się nigdzie nie przyjdzie. No w czerwcu coś tam.
No, koledzy już się przymierzają do, do Nemo pomału.
Ale mi to nie przeszkadza. Mi to nie przeszkadza. Może mogę mieć kontrolę techniczną.
Tu chociaż zabudowali tego, kurwa, ten, ten sklep jakoś inaczej, a tamten to jest wszystko.
Ale ja nie wiem, co tutaj jest w tej dziurze, co tutaj jest?
No właśnie jakiś taki ala amfiteatr, nie wiem co to ma być.
Tak?
No w Nemo siedzimy. W tarasie.
No, dusze i gówno.
No pokaż, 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 bo masz...
Już chyba trzasnęło.
Jak trzasnęło to jest, zaraz zobaczymy. Ujęcie z drugiej strony. Z tej strony jeszcze nie filmowałem nigdy.
Tam w głębi nie wiem, czy będzie widać, tam w głębi Wojtek siedzi z Jurkiem. Przymierzają się już do Nemo.
To by to poustawiali to sobie środek, tego będzie
No to już widać, widać, że się przygotowują do sezonu.
To przewrócili gaz czy nie?
Ale ja...
Dziewczyny, dziewczyny robią porządek Kwinto.
Nie, ale jakie on ma bolce. Ja mam zdjęcia zrobione, jak on na kocu był przywieziony. Tutaj
Chyba metrowy
Za,
sobie
bolce, może.
za trąbkę go trzymają.
takie bolce ma, tak, no. I to zalane jest tak, że naprawdę.
To hołota by, hołota to by wzięła przecież na złom jeszcze pocięli go.
Tak.
Tak.
Oj, to to na pewno, słuchajcie, tak, no.
Ta, tam to drugie też, a ludzie się przyjeżdżają, jak ja widzę tutaj nieraz siedzę na ławce sobie tutaj, to przyjeżdżają, oj tu chodzisz, robią zdjęcia, cieszą się, wszędzie robią.
Cały czas pełen? On jest pełen?
Cieszą się, gadają do nich, no.
Nie, on nie pełen, nie.
Tutaj robią zdjęcia, tutaj posiadają.
Ale on nie jest pełen.
A cała autokar tu i tu. I wszyscy tylko tak. Od, odejdź, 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 odejdź. Tak odganiali, tylko żeby tu było trawę widać i, i ciach, i odchodzili, i ciach. No strasznie ludzie, no strasznie. Jakaś pamiątka jest, nie?
No czyszczą, czyszczą, przygotowują do sezonu. To chyba najpiękniejsze miejsce w Międzyzdrojach, mi się tak wydaje. Tutaj koło tego hotelu. No a ten budynek to chyba każdy poznaje. Ile tu się spędziło czasu, kurczę, ile się tu pieniędzy straciło. Ja dziękuję. No. Jurek czeka na autobus. Byliśmy, załatwiliśmy, wracamy.